Witaj serdecznie, Jakub Kulik dla Fansportu, a ze mną Piotr Tyburski. Witam Cię.
Kurwa, jestem głodny, mam apetyt na więcej. <laughs>
Słuchaj, fajnie, że uśmiechnięty, bo, bo ja ci powiem, że było widać wcześniej troszeczkę u ciebie na początku pewnie taką sportową złość. O tej trzeciej rundzie sobie troszkę pogadaliśmy, ale krótko. Natomiast powiem ci szczerze tak, debiut, bo tak to można nazwać, bez kompleksu. Wychodzisz do gościa, który stoczył masę pojedynków w różnych formułach. Same propsy.
W różnych federacjach.
Tak, same propsy naprawdę, bo, bo zaprezentowałeś się świetnie i powiem ci szczerze, że gdyby było pewnie więcej tlenu, to ta runda nie byłaby dziesięć osiem.
Nie. Ale poza tym uważam, że jeżeli ta runda była dziesięć osiem, to druga runda dla mnie powinna też być dziesięć osiem. Miałem dosiad, miałem bocną. Kurwa, dwadzieścia sekund więcej, ja bym go ubił w tym dosiadzie.
Myślisz, że, myślisz, że byłeś bliski skończenia go w tej drugiej rundzie?
E, dwadzieścia sekund bym miał, ja go trafiałem tam. Widziałeś, jak wygląda?
Widziałem.
Ja go trafiałem tam, nie waliłem na pałę, ja tylko czekałem z góry i tylko pam, kurwa. Uważam, że drugiej rundy nie przegrałem e, dwoma punktami, bo... Gdybym to przegrał, ja może nie miałem sił, ale ja mordo, nie, nie czułem tych ciosów, no kurwa, zobaczcie na mój twarz, na moją twarz.
Ja wiem, ale wiesz co, mo możesz mnie nie lubić, znaczy lubić mnie będziesz, ale się nie zgodzić.
Ale wiesz co, mogę czekajcie, mo, nie, nie znacie mnie, nie, tak, nie znacie mnie.
Ale taki obraz walki mógł być.
Ja mam taki charakter, ja mogę nie mieć sił, ale kurwa stanę i będę walczył, kurwa.
Ale...
I może to wyglądać, że ja nie mam sił, ale ja się kurwa nie poddam, mnie nie znokautuje, kurwa.
Ale Piotrek, nikt ci tego nie odbiera, bo powiem ci szczerze, że pewnie dużo zawodników w takim kryzysie na przykład by po prostu się poddało, nie wiesz, dobra, liczcie mnie i tyle, trudno, nie? Natomiast ty walczyłeś dalej. Ja nie twierdzę, że tak było, tak sędziowie zadecydowali, taki był pewnie obraz walki dla nich, bo generalnie inaczej się pewnie ogląda w telewizji, inaczej pod klatką, ty pewnie oglądniesz pojedynek na spokojnie.
Podsumujmy, podsumujmy to tak, ja nie jestem zły na werdykt, ja nie składam żadnych protestów. Dla mnie, kurwa, liczy się dobra zabawa, kurwa.
No właśnie.
Ja się cieszę, kurwa, że mogłem się pokazać, dziękuję Fejmowi, że mogłem zawalczyć tutaj. I czekam na po prostu możliwość większych, dłuższych przygotowań. Ja miałem pięć tygodni do tej walki. Po takiej przerwie wychodzę do zawodowca, który ma, kurwa, pięćdziesiąt walk zawodowych. Stary, ja mam, ja liczę to jako moja pierwsza walka.
No, dlatego powinieneś być zadowolony i dobra, wiesz, wynik to jest wynik, ale, ale naprawdę możesz być z siebie dumny.
Jestem.
Natomiast jeszcze jedna może uwaga, powiem z mojej strony. Dlaczego tak mało ciosów prostych? I ty, i Paweł lubujecie się w sierpach, natomiast wy z waszymi warunkami fizycznymi ciosy proste to powinna być podstawa. Tak mi się wydaje.
Powiedzieć ci prosto, nie słyszałem narożnika.
Wal.
Jest to moja pierwsza walka i mam do tego prawo. Nie słyszałem, kurwa, nawet czasem się spróbowałem skupić. Nie słyszałem, miałem troszkę amok, kurwa, i gdybym to był, był sparring, przysięgam ci, gdyby to był sparring. Na sparingu dużo więcej luzu.
Dużo więcej luzu. Tak jest.
Znasz to, wiesz, Nie, kurwa, cieszę się, że zawalczyłem z Zadymką, lubię go w chuj, idę się z nim najebać jak będzie tutaj, kurwa. Bo jest zajebistym gościem, kurwa. I fajne daliśmy widowisko i o to w tym chodzi, kurwa.
Słuchaj, my jak jechaliśmy tutaj, obstawialiśmy sobie pojedynki, ja powiedziałem e, Piotrek na punkty po kontroli w parterze. Jak przyszedłeś po nogi, to ktoś mi mówi, kurwa, no miałeś, przepraszam, miałeś, miałeś rację, miałeś rację, że, że tak to przewidziałeś, bo, bo tak też czułem, nie?
Mordo, inaczej, ja na, przysięgam ci, na treningu zrobię mu krucyfiksa, bym go zabił. Spięło mnie, w ogóle nie robiłem, kurwa, jestem zły trochę na siebie, ale z drugiej strony biorę to na klatę, jest to moja pierwsza walka. Mam nadzieję, że dostanę zajebiste wyzwania kolejne i przygotuję się, pełny obóz taki. Jedziemy teraz zaraz z Unikiem na obóz do, we, w sierpniu. Mam nadzieję, że dostanę jakąś szansę zawalczenia w następnej walce. Chcę tego, chcę się rozwijać. Jest, jestem tu kurwa nowy.
<laughs> Słuchaj, stary, ale nowy, e, naprawdę, powiem ci szczerze, że może być z siebie dumny. Słuchaj, porozmawiajmy też o, o Pawle, bo, bo też jest po swojej walce, no i tutaj miał też bardzo duże wyzwanie przed sobą i ciężki pojedynek, przegrany pojedynek, natomiast no Michał Wampir Pasterniak to też jest zawodnik, który e, potrafi się bić.
Ja, kurwa, za, e, Michał też ci powie. Kurwa, wielki szacunek mam do niego, lubię go w chuj, <laughs> lubię tego lizaka, który się z nim kumpluje, lubię ich. To były zacinki do nich. Paweł wie, dlaczego tą walkę przegrał, bo nie miał tlenu, a wie, dlaczego nie miał tlenu, nie będę tego zdradzał. On ma lekcję pokory tutaj i mam nadzieję, że wyciągnie z niej więcej, że ona mu coś da. Chciałbym zobaczyć ich rewanż, gdy Paweł będzie po pełnych przygotowaniach. Bo kurwa i tak dali fajną walkę, no mordo, fajnie się to ogląda.
No ja stary, ja uważam, że pewnie jeszcze Dubiel to zajebista walka.
Mordo, my mamy takie charaktery, my mamy takie charaktery, kurwa, że my się nie poddamy.
Ale popatrzcie, wiesz, bo to jest też to, co zauważają ludzie, nie? Często, że niby zawodnicy freak fightowi, ale obaj toczyliście dzisiaj pojedynki z zawodowcami, którzy, wiesz, wchodzą do federacji freakowej i wiesz, i toczycie równe pojedynki, bo żaden nie przegrywa przed czasem, tylko to są równe pojedynki.
Zobacz, my z zawodowcami. No. Ludzie niech sobie powiedzą, widzieli walki i widzą. Ja uważam, że nie, nie, nie czuję się skrzywdzony tym remisem. Ja to biorę z pokorą. Tak, e, e, ten remis mi da więcej, kurwa, niż bym wygrał. Może bym obrósł piórka. Nie wiem. Ja jestem dumny z siebie, bo zrobiłem w pięć tygodni taką formę od zera. Mordo, ja byłem na trawniku, robiłem trawnik, zadzwonił Rafał, mówię, kurwa, byłem płaski jak chuj. Dodam może zdjęcie na Instagrama, kurwa, jak ja wyglądałem, jak wszedłem na trening. Chłopaki z Unika mówi, kurwa, coś się z tą stało, stary. Ja byłem płaski, kurwa, ja nie miałem mięśnia. Ja zrobiłem to w pięć tygodni. I tak jestem dumny z siebie.
Słuchaj, e, teraz odpoczynek, natomiast Fame, jak sam zapowiedział.
Jaki odpoczynek, idę się pobawić, kurwa.
<laughs> Słuchajcie, uważajcie na rynku, na
Mam nadzieję, że spotkam zadymkę, bo chcę się z nim w chuj nabić, kurwa.
Słuchaj, ale fajne to było, jak się spotkaliście tutaj, jak on udzielał też, jak ty udzielałeś chyba wywiadu Hubertowi.
Jest normalnym gościem. Ale ja miałem szacunek od początku do niego.
Naprawdę, wiesz, tu przytulas.
Nikt, Kurwa, naprawdę, lubię go w chuj. Jest.
Słuchaj, czyli można fajnie poddymić, ale można się przyjaźnić na koniec, nie?
I co? I zobacz, jak ta gala wyglądała. Moim zdaniem, kurwa, jest to najlepsza gala chyba w historii, kurwa, Fejmu.
Powiem ci tak, wrzuciłem to na Twittera na ten moment, czekam, co powiedzą ludzie, bo pewnie ludzie mają różne zawsze podejście, ale wyciągniemy z tego średnią. Ja jutro oczywiście w innym, na innym kanale zapraszam szalonego reportera, będę oceniał e, galę, więc też na spokojnie pewnie sobie jeszcze raz ją oglądnę i chłodno zobaczę. Natomiast dla mnie, powiem ci tak, atmosfera świetna, oprawa świetna, walki świetne, naprawdę.
Wyjebanie jest, nie? Kurwa, ja jestem dumny, że mogę reprezentować Fame i jeżeli będę miał taką okazję robić to jak najdłużej, to będę zawsze robił wszystko, żeby ten Fame reprezentować jak najlepiej.
Słuchaj, fe...
Dziękuję im za szansę, dziękuję im, że mogę tu być.
Fame to chyba już nie tylko, wiesz, federacja, ale to taka marka, z którą fajnie się utożsamiać.
O, chłopie, nie, no to jest kurwa... O tym, zobacz jak ten poziom wzrósł, kurwa. Widzisz jak te walki wyglądają?
Ale słuchaj, ja tu rozmawiam z, wiesz, na przykład z Piotrem Świerczewskim, on mówi federacja, tu oprawa, tam, to coś tam się, wiesz, pyta się mnie za kulisami, jak to gdzieś wygląda dzisiaj. Słuchaj, ja na kilku galach byłem, pewnie gdzieś za granicą też i powiem ci szczerze, takiego komfortu pracy, takiej oprawy e, audiowizualnej, organizacji, to naprawdę nie spotkałem nigdzie, nie?
Zorganizowania wszystkiego. Nie, ja jestem, no mówię, jestem dumny, że mogę tu być. Dziękuję włodarzom, dziękuję Rafałowi, wszystkim chłopakom, że mogę pokazać tutaj to, co pokazałem, a pokażę więcej. Dajcie mi tylko szansę i dajcie mi czas na przygotowanie. Ja muszę uregulować jeszcze swoje problemy ze zdrowiem. Mordo, kurwa, mam coś z anemią. Kurwa, i cały czas z tym walczę. Wiem, że to jest przez mój tryb wcześniejszy życia, kurwa. Wkurwia mnie to, naprawdę, ja się stresowałem.
Anemia to żelazo, ferytyna.
Dokładnie, wiesz jakim poziomem mam pięćdziesiąt ferytyny. Nie wiem.
No właśnie, bo pewnie ludzie muszą odpalić jakiś kanał, posłuchać, natomiast nieważne jest samo żelazo, ale ferytyna, bo ona tam zbiera żelazo czy jakoś.
No ferytyna. To są kurwa jakby twoje, wiesz, by twoje zapasy i tak dalej. Ja wiem, że ja mam coś ze zdrowiem. I ja wiem, bo mordo, ja uwierz mi, że zapierdalamy tak na treningach, kurwa. Przysięgam ci.
No ja...
I powinniśmy być, kurwa, nie do zajebania. Paweł wie dlaczego. On sam wyciągnie z tego wnioski. Nie wkurwił na tej walce, bo wkurwiał mnie jeszcze przed nią, bo ja wiem, co robił. I mam nadzieję, że to będzie lekcja pokory dla niego, wróci silniejszy i że będzie ten rewanż z, z Pasternakiem. Ja, ja go szanuję. Zobacz, nawet on powiedział, że Paweł, że zgodzi się ze słowami z Pawła, że walczył, kurwa, z gościem, którym dobrze, że, że kurwa, sorry, <laughs> że mówił, słyszałeś, że docenił.
No ale, ale docenił, tak, docenił.
Ja go lubię w chuj, ja przed walką z nim bekę kręciłem, fajnie, ja idę. Jak będzie miał ochotę, to też się z nim napiję, kurwa, bo lubię.
I fajne słowa też e, ze strony Michała w stronę całego Uniku i was, naprawdę.
I Unika bardzo. Wiesz co, bo to jest normalny chłop, kurwa. To jest normalny chłop i ja to od razu wiedziałem. Paweł też to wiedział, podkręcał, tylko wiesz dlaczego. No bo taka jest tu rola.
Bo tak trzeba.
Ale Paweł mi mówił, no stary, ja nawet kurwa nie mogę, już coraz kurwa walki bliżej, ja nie mogę być na niego zły, kurwa, co nie?
No wiesz, my tacy jesteśmy, kurwa.
Słuchaj,
Nas się kocha, albo nas się nienawidzi, ale my jesteśmy normalnymi ludźmi.
nie jesteście zupą pomidorową, słuchaj, dziękuję ci bardzo, odpoczywaj, dzisiaj się baw i wracaj do treningu.
Mam nadzieję, że do następnej walki. Będziesz na awteczku?
<laughs> Nie, niestety muszę jutro pracować, więc, ale następnym razem.
Eee, eee. Dziękuję bardzo.
<laughs> Dzięki.